Dobra, zmieniamy kategorię kanału. I teraz to jest kanał grzybiarski, nie wędkarski. No i jesteśmy w lesie i będziemy szukać kurek. Nie no, oczywiście żartowałem, kanał jest wędkarski, ale przy okazji. A ja wybrałem się na grzyby no i zobaczymy, czy coś w lesie jest. Znaczy jest, no już pierwsza kurka jest. Pierwsze parę kurek jest, więc szukamy dalej. Kamera na czapkę i lecimy. Ładne kurki. No i co? Tradycyjnie brzozy. Najlepiej zaczynać w brzozach szukać. Jak będą w brzozach, to i gdzie indziej mogą być. Idę pas za pasem, w tą i z powrotem. Może to jest trochę monotonne, ale przynajmniej się nie ominie grzybów. Nie kręci człowiek się w kółko, tylko idziemy pasami. Tak jest najprościej. No i jest schowana. Ciekawe, czy ktoś na kamerze zobaczy kurkę, którą ja ominę. Taki eksperyment zróbmy. Napiszcie, jeśli widzieliście kurkę, którą ominąłem. Dobra, ciemny las bukowy. I kolejne kurki. O, tu są takie jasne, białe, ale grube na pewno. A jak, zobaczcie, takie, no nie białe, ale wchodzą w jasny kolor. Piękne kurki. O, i tu schowana. Można czasem wyczuć palcem, czy jest jakaś jeszcze pod liściami. Lepiej tego nie rozgarniać, bo później one nie będą w tym miejscu rosły. Dobra, grzyby dopisują. Znalazłem, o, ale ładny. Piękna kurka. Piękne trzy. Teraz sobie tutaj brzeg obczaję i znowu. Ha. Na skraju bukowego lasu. No i zobaczcie, coraz więcej tych kurek. No widzicie, tu już jest tak sucho. Świerki mniej przepuszczają wodę. Dlatego musi naprawdę mocno padać, żeby woda dostała się do runa. No i nic, wróciliśmy do tego miejsca, z którego wyszedłem.
O, tutaj małe rosną, te zostawię. Może kiedyś tu wrócę. Zdążę wrócić, zanim ktoś to wyzbiera. Fajne, grube kurki. Robaczywe trochę, ale robaczywe zawsze można na skup oddać. Dobra, zmieniłem las. Podjechałem tam z kilometr może samochodem. Może tutaj coś będzie. Tam około pół kilo zebrałem w tamtych lasach. No dobra, już widzę. O, ładne. O, tu kolejna. I tam jeszcze jedna, i jeszcze. O, i tam dalej. O, fajne miejsce. Sporo kurek. Ostatnio były tak ciepłe, ostatnimi laty były takie ciepłe maje, że grzybnie może przepalało albo coś. I grzybów po prostu nie było. One pojawiały się dopiero w październiku? Tak, i do listopada nawet rosły. A teraz widzę, coś się ruszyło. Na dużym lesie. Nie spodziewałem się trochę. Bardziej chciałem przez to przejść niż szukać grzybów. I na trochę mniejszym zbierać. No ale spoko, nie? Kolejna zmiana miejscówki. Tym razem las brzozowy. Taki powiedzmy liściasty, brzozowo-liściasty. Ale w większości brzozy. Parę kurek już znalazłem. O, i znowu. Trochę mniejsze tutaj są. No ale nie zawsze wielkoludy się będzie zbierać. Najważniejsze, że jest ich sporo. Kolejne. Fajnie je widać. Nie ma słońca. Czasami są takie prześwity, ale im ciemniej, tym lepiej grzyby widać. Przynajmniej kurki, jak dla mnie. Tutaj nie mam takiego planu chodzenia. Po prostu chodzę na wariata w tą i z powrotem dookoła. Troszkę za gęsto, żebym wiedział, w którym miejscu byłem, a w którym nie. Fajnie jest się ruszyć z domu, połazić po lesie. Coś tam znajdę zawsze. O, jak wychodzi słoneczko, już troszkę bardziej się wszystko zlewa. No i fajnie, fajnie. Coraz więcej tych grzybów się pojawia.
Ale drobiazg. Taka garstka tutaj w miejscu. One będą dopiero wychodzić, bo tak lekko przebijają tę trawę. Patrzcie, jakie gniazdo kurek znalazłem. Fajne, nie? Tam drugie widzę. O, tutaj. I tu jeszcze jedna, dwie. Maluchy zostawiamy. Tu same średniaki, średniaki i małe. Ale powolutku do celu. Nie nagrywam wszystkich grzybów, które zbieram. A troszkę uciążliwe jest łażenie z kamerą po krzakach, ale patrzcie to. Tu malutka, tu druga i tu piękne gniazdo. Odsłonię trochę, pokazać wam, ile w jednym miejscu rośnie. Ulala! O, pięknie. Nieźle, nie? Dobra, zobaczmy, ile ich będzie, jak na kubkę poskładam. No już tyle w torbie jest, także idzie coraz lepiej. Czyli trochę się dzisiaj nachodziłem. Przez 2 godziny były marne wyniki, no aż w końcu trafiłem na odpowiedni las, gdzie tych grzybów jest w miarę wystarczająca ilość, bo czasami grzyby się trafiają, ale jest ich mało, rzadko się pojawiają. I wtedy tak słabo chodzić po lesie, jeśli chcesz dużo nazbierać. Kolejne ładne gniazdo. Na chwilę stanę i komary atakują z całym impetem. Dobra, wracam do fury. Dosypiemy to, co zebrałem tutaj.
No jak na pierwszy zbiór jestem zadowolony. Myślę, że około 2,5 kilo. Także spoko. No i co, mam nadzieję, że się Wam podobało takie odstępstwo od normy. Grzybobranie 2021. No i co, może wrzucę jeszcze parę filmików takich, jak zbieram grzyby. Nie wiem, czy to jest ciekawe. Nie wiem, czy to jest ciekawe, ale ja lubię zbierać grzyby. Do zobaczenia.